Dzień dobry, Przemysław Przybylski. Żyjemy w takich czasach, że każdy z nas ma na głowie tysiące spraw i bardzo mało czasu na to, żeby te wszystkie sprawy załatwić. No i tu pojawia się pytanie, czy w sprawach na przykład bankowych klienci wolą załatwiać te sprawy sami, korzystając z narzędzi mobilnych czy internetowych w dogodnym dla siebie czasie i miejscu, czy raczej wolą, żeby ktoś im w tych sprawach pomagał, a może wręcz zastępował. O tym porozmawiam z moimi gośćmi, a są nimi eksperci. Agnieszka Spólnik, dyrektor Biura Transformacji Bankowości Detalicznej w Banku Credit Agricole.
Witaj.
Iga Stępień, menedżer w tym biurze, Biuro Transformacji Bankowości Elektronicznej Credit Agricole, i Mikołaj Zaleski, menedżer do spraw rozwiązań Customer Experience w firmie NTT.
Dzień dobry.
Zanim zaczniemy rozmawiać o rozwiązaniach, powiedzmy najpierw o firmach, z których jesteście. Agnieszko, opowiedz kilka słów o banku Credit Agricole.
Tak, Credit Agricole Bank Polska jest częścią grupy Credit Agricole. Jesteśmy w top 10 największych instytucji finansowych na świecie. Obsługujemy 50 milionów klientów, jesteśmy dostępni w 48 krajach, na 4 kontynentach. Obsługujemy klientów detalicznych, ale również firmy, duże, średnie i małe przedsiębiorstwa oraz prowadzimy szeroko zakrojoną skalę obsługi dla rolników, w tym również przedsiębiorców rolnych.
Mikołaj, czym jest firma NTT?
NTT to globalny integrator, który na polskim rynku jest obecny od 20 lat. Nasza silna pozycja była wcześniej zarysowana poprzez szereg wdrożeń systemów telekomunikacyjnych.
Iga, czego dzisiaj klienci oczekują od takich firm jak banki?
W tym zmieniającym się świecie, gdzie, tak jak sam powiedziałeś, mamy bardzo dużo spraw do załatwienia, z mojej perspektywy klienci poszukują instytucji, które podążają za tą zmianą, tak, które nadążają i są w stanie dostosować się do ich potrzeb w każdym możliwym momencie.
Czy pandemia coś zmieniła w tym trendzie? Czy coś nowego się pojawiło?
Tak, w przypadku naszego banku klienci, którzy do tej pory wybierali wizyty w placówkach bankowych jako swój pierwszy i taki podstawowy kanał komunikacji z bankiem, zostało im to uniemożliwione. Pandemia uniemożliwiła wizyty w placówkach, klienci zostali zamknięci w domach. Spowodowało to prawie trzykrotny wzrost połączeń na naszą infolinię, jak również napływ, również trzykrotnie większy, innych kanałów elektronicznych komunikacji, mówię tutaj o mailach czy formularzach kontaktowych. Zaczęliśmy szukać rozwiązania, które w taki bezpieczny i łatwy dla klienta sposób pozwoli nam ten trafik przekierować właśnie z infolinii, zastąpić trochę doradców w placówkach, ale też pomoże odnaleźć klientom odpowiedzi na ich takie codzienne pytania.
No i jakie to rozwiązanie?
Tym rozwiązaniem była implementacja we współpracy właśnie z NTT, chatbota i czata w kanale elektronicznym.
Opowiedz kilka słów o tym narzędziu, jak to działa, jak klient może z tego narzędzia korzystać.
Klient, poruszając się po naszej stronie internetowej, ma widoczny widget, w ramach którego może podać kilka swoich danych i nawiązać rozmowę z chatbotem. Chatbot został zaprogramowany w taki sposób, żeby zbadać jego potrzeby, udzielić odpowiedzi na takie najprostsze pytania, które są łatwe do automatyzacji, ale jednocześnie w momencie, kiedy nie poradzi sobie z zadawanymi przez klienta pytaniami, przełącza go do doradcy, który czeka na niego, by mu pomóc, takim żywym doradcą.
Jakie problemy rozwiązuje takie narzędzie jak chatbot dla klientów bankowości?
Przede wszystkim udziela szeregu informacji, które do tej pory klient mógł pozyskiwać poprzez telefon. To w czasach znacznego obciążenia contact center było wyzwaniem. W tej chwili te usługi informacyjne banku, więc chociażby taka informacja jak złożyć wniosek kredytowy, są dostępne od ręki przez 24 godziny na dobę.
I rozumiem, że to jest główna zaleta tego rozwiązania, że klient nie musi czekać ani na połączenie z doradcą, ani nie musi czekać na jakieś godziny pracy tego doradcy, prawda?
Tak, plus może prowadzić taki dialog z chatbotem w sposób elastyczny i wygodny dla niego.
Chatbot to nie jest jakieś nowe narzędzie na rynku, to nie jest jakaś nowość, to nie jest pierwsze tego typu wdrożenie w bankowości. A na czym polega unikalność tego rozwiązania zastosowanego przez bank Credit Agricole?
To, co udało nam się wspólnie z bankiem zrobić, to jedno z pierwszych wdrożeń w integracji z chmurą, czyli mieliśmy ten komfort, że mogliśmy wykorzystać sztuczną inteligencję chmurową, która daje o wiele szersze możliwości, jeśli chodzi o taki elastyczny dialog i konwersację, która jest prowadzona z klientem. I to otworzyło nam zupełnie nową przestrzeń na tego chatbota.
No a czym się różni to rozwiązanie od innych rozwiązań chatbotowych stosowanych przez inne banki?
Stricte w wykorzystaniu technologii Google Dialogflow, czyli sztucznej inteligencji, która na moment wdrożenia, które realizowaliśmy, była najefektywniejsza, jeśli chodzi o obsługę języka polskiego, a plus big data, która jest za tym schowana. To, co jest taką wielką przewagą chmury, to ta możliwość wykorzystania tej big data w momentach dynamicznych zmian. Jeżeli weźmiemy sobie chociażby takie słowo jak COVID, to w rozwiązaniach chmurowych ten kontekst i te informacje covidowe się już pojawiają w zasadzie następnego dnia, kiedy wystąpi gdzieś w przestrzeni publicznej taki zwrot. I to jest silna przewaga rozwiązań chmurowych, to, że szybko adaptują się do tego, co się dzieje na świecie tak naprawdę.
Czyli sztuczna inteligencja oparta na chmurze potrafi sobie poradzić ze słowami, z pojęciami, tematami, jakich wcześniej nie znała, a rozwiązania zaszyte na miarę i umieszczone wyłącznie na wewnętrznym serwerze banku odpowiadają wyłącznie na scenariusze, które wcześniej były przewidziane przez wdrożeniowca, prawda?
Dokładnie tak i tutaj elastyczność jest o wiele większa dzięki temu.
Domyślam się, że ta technologia nie była gotowym rozwiązaniem i nie wyjęliście jej z pudełka, żeby wdrożyć ją w banku Credit Agricole.
Zgadza się. To, co jest takim czynnikiem typowym dla integratora, to jest właściwy dobór technologii. Tak naprawdę każdą implementację, mówiąc takim profesjonalnym językiem, realizujemy indywidualnie. Tutaj musieliśmy się mocno zastanowić nad tym, po pierwsze, jak dobrze zintegrować to z istniejącą infrastrukturą Credit Agricole, czyli systemem Genesys. Największym tym wyzwaniem był właśnie dobór właściwej technologii sztucznej inteligencji, tak zwanego Natural Language Understanding, czyli Google Dialogflow. I to jest coś, co jest komfortem integratora, bo zawsze staram się dobierać takie rozwiązania, które najlepiej spełnią oczekiwania biznesowe.
Iga, jak teraz zmieniła się obsługa klienta w banku dzięki zastosowaniu takiego rozwiązania, o jakim rozmawiamy?
<clears throat> Klienci, którzy właśnie żyją w pośpiechu, a wiemy to z licznych badań, które są prowadzone, liczą na szybki kontakt z bankiem. Tak? I w tej chwili, dając tą możliwość, o której wspominał Mikołaj, tego kontaktu 24 godziny na dobę z chatbotem, dajemy im jakiś procent odpowiedzi, których oni poszukują w sieci. Tak więc nie muszą czekać w kolejce do placówki, nie muszą się umawiać na spotkanie, nie muszą dzwonić i są w stanie zinterpretować pewne zagadnienia wraz z chatbotem.
Jak duża część ruchu, jak duża część zgłoszeń klientów jest obsługiwana przez chatbota w stosunku do tego, ile było telefonów wcześniej na contact center?
W tej chwili około 300-350 klientów dziennie komunikuje się z nami przez chatbota. Natomiast ten ruch telefoniczny, on w dalszym ciągu ma bardzo duży strumień i rozwijamy nasze narzędzie w ten sposób, aby jak najwięcej zapytań, które pojawiają się telefonicznych, obsługiwać również na chatbocie. To, <clears throat> co jest dla nas wyzwaniem, to to, że przewaga infolinii jest taka, że klient ma możliwość zostania zautoryzowanym. Doradca po drugiej stronie sprawdza systemowo jego dane, jest w stanie udzielić mu odpowiedzi skrojonej na miarę tego klienta. Chatbot nie daje nam tej możliwości. On wspiera doradcę contact center w zbadaniu potrzeb klienta i udzielaniu odpowiedzi regulaminowych, które są przeznaczone dla klientów niezidentyfikowanych.
Wiem, że na końcu każdej rozmowy chatbot pyta, czy był pomocny klientowi i czy wiemy, masz jakieś statystyki, jak wielu klientów odpowiada pozytywnie na takie pytanie?
Tak, około 45% klientów, którzy udzielili odpowiedź na to pytanie, jest zadowolonych z obsługi z chatbotem.
Mikołaj, w jaki sposób chatbot wpływa jeszcze na doświadczenia klienta?
Tu chyba najważniejsza jest elastyczność. To, co obserwujemy jako trend, to przede wszystkim taki kierunek klientów, którzy wybierają kanał komunikacji czatowej, czy to z pracownikiem banku, czy właśnie z chatbotami, ale jednak stawiają na ten sposób komunikacji. I najważniejszym jest chyba ta swoboda rozmowy, w której ja mogę zadać pytanie do chatbota. Nie muszę, kolokwialnie mówiąc, wisieć na słuchawce i oczekiwać na odpowiedź od konsultanta, tylko mogę sobie odłożyć ten telefon albo odejść od komputera i poczekać na to, aż tą odpowiedź od chatbota otrzymam, albo od konsultanta, który gdzieś za chatbotem może później obsługiwać naszą interakcję dalej. I to jest chyba największe novum, plus to, co wcześniej wspomniałem, czyli ta dostępność 24 na dobę, co jest tak naprawdę otwarciem nowej przestrzeni, jeśli chodzi o sposób komunikacji z bankiem.
Czyli elastyczność i dostępność to są dwie rzeczy, których klienci najbardziej od nas teraz oczekują i tego potrzebują i to rozwiązanie te cechy im zapewnia. Porozmawiajmy o współpracy pomiędzy firmą NTT a Credit Agricole. Agnieszko, powiedz, jak ta współpraca przebiegała i czego tak naprawdę bank oczekuje od takiego partnera, jakim jest integrator.
Tak, przygotowując się do całej transformacji technologicznej, w której teraz właśnie jesteśmy, szukaliśmy partnera, który będzie niezawodny i wiarygodny i który sprosta naszym oczekiwaniom. Jesteśmy zespołem dynamicznym, kreatywnym, nie boimy się zmian i chcemy sięgać po więcej, mamy bardzo duże aspiracje, dlatego potrzebowaliśmy kogoś, kto dotrzyma nam kroku i z kim będziemy mogli sięgać po wysokie cele. W naszej działalności skupiamy się głównie na kliencie, to jest nasze centrum tak naprawdę zainteresowania i tutaj wszelka dostępność i działania, które mogą nam pomóc podnieść jakość obsługi klienta, są bardzo ważne. Jeśli chodzi o NTT, to tutaj wiemy, że jest to solidny partner, ponieważ już żeśmy wcześniej razem współpracowali. Są ekspertami w swojej dziedzinie i dzięki naszej współpracy możemy szybciej osiągać cele, ponieważ są w stanie nam wskazać najkrótsze rozwiązania i wskazać, jak najszybciej je osiągnąć. W związku z tym dlatego zdecydowaliśmy się na tego partnera.
Jesteście zadowoleni z tego wyboru?
Bardzo.
Dziękujemy.
<laughs> Mikołaj, opowiedz, jak wygląda na co dzień takie wdrożenie, jak wygląda ta praca?
To są bardzo złożone projekty. Przede wszystkim trzeba sobie to powiedzieć. To nie są projekty, które są projektami technologicznymi, nie należy na nie patrzeć od strony IT. To, co wspomniała Agnieszka, takie silne nastawienie na taką współpracę, to jest coś, co jest niezbędne też z naszej strony, czyli my rozmawiamy, mówiąc kolokwialnie, z biznesem i staramy się skupić na tej współpracy.
Realizując taki projekt, potrzebna jest też elastyczność, którą razem osiągnęliśmy, bo nie da się takiego projektu w tak krótkim czasie, biorąc pod uwagę też wyzwania chociażby formalne w kontekście integracji chmurowej, nie zostawić sobie przestrzeni na takie działanie, w którym pewne rzeczy zrobimy inaczej, niż byśmy pierwotnie pomyśleli. I tutaj te agile'owe podejście, które zastosowaliśmy tak naprawdę do realizacji tego projektu, pozwoliło nam dobrze się odnaleźć i zrealizować to naprawdę w krótkim terminie. Istotne było też to, że sobie jasno powiedzieliśmy, gdzie jest nasza odpowiedzialność jako integratora, a gdzie jest odpowiedzialność banku i od samego początku transparentnie w ten sposób działaliśmy.
Jakie mogą być rady dla innych firm, które chciałyby z takiej współpracy skorzystać?
Przede wszystkim należy sobie określić jasne cele. Cele i zasady współpracy. My postawiliśmy na prostą komunikację, na transparentność i tak naprawdę na bliskość kontaktu. Jest to utrudnione w dzisiejszych czasach, ponieważ głównie spotykamy się poprzez Zoom lub też inne narzędzia techniczne, natomiast w żaden sposób nie wpłynęło to, nie zakłóciło to nie wpłynęło to na przebieg prac. Należy też nie bać się zmian, to znaczy to, co powiedział Mikołaj. Myśmy mieli bardzo mocną wizję tego, co chcemy zrobić, natomiast to, że mamy takiego partnera, który zna się na swoim obszarze działalności i który wskazywał nam, jak możemy coś pozmieniać, coś ulepszyć, spowodowało, że nasza otwartość na zmianę i chęć rozmowy z partnerem daje nam naprawdę fajne efekty biznesowe bardzo szybko, bo Contact Center w zasadzie już korzysta z rozwiązań. My jesteśmy generalnie w fazie transformacji bardzo dużej całego Contact Center, to nie jest tylko chatbot. Natomiast podejście agile'owe i nasze podejście w ramach pracy zespołu powoduje, że te wartości biznesowe są dostarczane w zasadzie co sprint, czyli co 2 tygodnie mamy coś fajnego dla naszych doradców, a tym samym dla klientów.
A gdybyś miała wskazać jedną taką najważniejszą lekcję, jakiej bank Credit Agricole się nauczył z tego wdrożenia, to co by to było?
No właśnie ta praca zdalna, czyli w jaki sposób nawiązywać te relacje, pomimo tego, że się nie widzimy, nie jesteśmy w stanie nawiązywać takich standardowych ludzkich kontaktów, do których do tej pory byliśmy przyzwyczajeni. Natomiast no, nie było to dla nas przeszkodą. Udało nam się naprawdę wypracować fajne, fajne relacje. Ten chatbot był dla nas taką podwaliną pod bardzo duży projekt, pod właśnie ten etap transformacji, gdzie wybraliśmy po raz kolejny NTT jako naszego partnera i wdrożyliśmy go do naszego takiego daily business. To nie są oddzielne spotkania. NTT jest dla nas w tej chwili częścią zespołu, z którymi pracujemy, z którymi mierzymy się z problemami. Nie eskalujemy ich wzajemnie, tylko szukamy wspólnie rozwiązań.
Dużo mówimy w tej rozmowie o bardzo ścisłej współpracy, czy potrzebie bardzo ścisłej współpracy pomiędzy właścicielem problemu a dostawcą rozwiązania tego problemu. Natomiast ja chciałem zwrócić uwagę na coś, co wynika z raportu przygotowanego przez NTT, raport na temat Customer Experience. Z tego raportu płynie teza, jak rozumiem, że firmy trochę inaczej rozumieją rozwiązanie, które dostarczają swoim klientom. To znaczy wiele firm jest przekonanych, że dostarcza klientom doskonałe rozwiązanie, które na pewno klientom się spodoba i na pewno bardzo będzie im pomagać. Natomiast jest duża część klientów, którzy odpowiadają, że niestety to rozwiązanie nie spełnia ich oczekiwań albo nie jest tym, czego oczekiwali. Z czego wynika ta różnica?
Myślę, że jeszcze jest dużo do zrobienia, jeśli chodzi o dojrzałość. Przede wszystkim dużo firm tam, gdzie jest silna konkurencyjność, ma świadomość, że Customer Experience jest wyróżnikiem i tak naprawdę bez Customer Experience nie da się istnieć. To, co pewnie powoduje ten dysonans i myślę, że z mojej perspektywy, z perspektywy integratora obserwuję dosyć często, to jest skupienie się na tworzeniu Customer Experience, czyli chociażby omnichannelowości, ale bardzo często brakuje skali badania, czyli tego, jak mocno ankietujemy to, co realizujemy. Czyli jeżeli robimy projekt transformacji cyfrowej, udostępniamy klientom nowe kanały komunikacji, nie w wystarczający sposób, mówię tu o ilości, badamy, jak klienci to odbierają i to jest kluczowy czynnik. I tutaj trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim na skalę tego badania, ono powinno być odpowiednio duże, jak i drugi aspekt, który jest równie istotny, szerokie patrzenie, jeśli chodzi o te badania. Powinniśmy to robić we wszystkich kanałach, a w zasadzie również poza kanałami kontaktu, które udostępniamy, bo właśnie chodzi o to wychwycenie tych wszystkich niuansów. I to jest jeden obszar, który powoduje ten dysonans. A druga rzecz to jest przy tej skali, którą mamy, zwłaszcza zwiększonej komunikacji zdalnej, którą obserwujemy, nie jesteśmy w stanie bez zaangażowania sztucznej inteligencji w odpowiedni sposób przeanalizować wszystkie interakcje. I tutaj tak naprawdę tylko sztuczna inteligencja, chociażby patrząc na przykład rozmów telefonicznych, których nie jesteśmy w stanie słuchać w takim banku ręcznie, może dać nam informację o tym, co się dzieje z naszymi klientami, o czym oni mówią do naszych konsultantów, jakie rzeczy powinniśmy w takiej komunikacji z klientami uwzględnić.
Czy tak naprawdę w skrócie powiedziałeś mi to, że trzeba po prostu słuchać klienta i trzeba klienta uwzględniać w całym procesie projektowania rozwiązań i dostosowywania do jego potrzeb. Tak?
I to jest praca nieustawiczna.
Nie można robić rozwiązań według jakiejś własnej wizji, bez konsultacji z klientem, tak?
Dokładnie tak.
Tak to należy rozumieć?
Dokładnie tak. I to jest ćwiczenie ciągłe. Tak naprawdę tego głosu klienta musimy zawsze słuchać i jeżeli wdrożymy pewne rozwiązanie, to i za 5 lat powinniśmy z równą dużą częstotliwością badać i nasłuchiwać tego, jaka jest ich reakcja i odbiór tego, co im oferujemy.
No, czyli tak naprawdę nie odpowiedzieliśmy na to pytanie, które postawiłem na początku naszej rozmowy, czy klienci wolą sami załatwiać sprawy, czy wolą być wyręczani przez doradców, ale domyślam się i rozumiem, że nie da się odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie, ponieważ są różni klienci, którzy mają różne potrzeby, prawda?
Tak, niezależnie od tego, czy klienci wolą załatwiać sprawy zdalnie czy osobiście, my jako bank udostępniamy im wszystkie kanały kontaktu. Jesteśmy dostępni omnikanałowo 24/7 i w zależności od preferowanego rodzaju załatwienia sprawy bądź też samej sprawy mogą do nas zawsze dotrzeć i być obsłużonym.
No i konkluzja jest taka, że bez klienta nie ma biznesu, więc trzeba słuchać tego klienta, trzeba słuchać tego, co on do nas mówi i wychodzić mu naprzeciw. I taka jest misja tego rozwiązania, jakim jest chatbot Asia, wdrożony przez bank Credit Agricole przy pomocy firmy NTT. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moimi gośćmi były Agnieszka Spólnik, Iga Stępień z banku Credit Agricole oraz Mikołaj Zaleski z NTT.
Dzięki.
Dziękujemy.